Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek. Ocean wydaje nam się obcą krainą, kryjącą wiele mitów i legend. Zaginione miasta, ukryte skarby i wraki statków są częścią uroku naszego oceanu. Ale opowieść o zaginionym mieście Atlantyda bez problemu może znaleźć się na szczycie listy niesamowitych tajemnic. Zaginione miasto Atlantydy. Znana na całym świecie legenda o utopijnym społeczeństwie, które zabłądziło, a cała ich cywilizacja znalazła się pod wodą i zaginęła na zawsze. Legenda o Atlantydzie to opowieść o uduchowionym, moralnym narodzie, który stworzył lekko zaawansowaną cywilizację podobną do utopii, ale popadli w chciwość i moralnie zbankrutowali. Legenda mówi, że Atlantyda po raz pierwszy wspomniana przez Platona około dwa tysiące trzysta lat temu była miastem zbudowanym przez boga oceanów Poseidona około dziewięć tysięcy lat temu. To było miasto miłości, zbudowane dla śmiertelnej kobiety o imieniu, na polskie to będzie Cleito. Stworzył dla niej to miasto na szczycie jednej z najwyższych i najbardziej odizolowanych wysp, aby ją chronić. Według opowieści Poseidon znalazł wyspę wypełnioną najpiękniejszymi i najinteligentniejszymi ludźmi, jakichkolwiek spotkał, i zdecydował, że wyspa jest idealna dla jego jedynej prawdziwej miłości. Uważa się, że żyzne i wspaniałe miasto Atlantyda, w którym mieszali się półbogowie i ludzie, było całkowicie samowystarczalnym rajem na wyspie. Mieszkańcy uprawiali własną żywność i hodowali własne zwierzęta. Zbudowali także zaawansowane architektonicznie budynki z rzadkich materiałów. Wykorzystywali kryształy do wypoczynku i mieli mnóstwo wolnego czasu. Mówi się nawet, że bawili się wulkanami. Cytat Platona. Dla oceanu była w tym czasie żeglowna, albowiem przed ustami, które wy, Grecy, nazywacie, jak mówicie, słupami Heraklesa, leżała wyspa, która była większa niż Libia i Azja razem, a podróżnicy tamtych czasów mogli przedostać się z niego na inne wyspy, a z wysp na cały kontynent przeciwko nim, który obejmuje ten prawdziwy ocean. Niektóre historie mówią również o pozaziemskim związku i że zaginieni mieszkańcy miasta byli obcego pochodzenia i przybyli tam około pięćdziesięciu tysięcy lat temu z systemu gwiezdnego Lyrian. Byli wyżsi i bardziej sprawiedliwi niż współczesny przeciętny człowiek. Żyli do ośmiuset lat, co czyniło ich bardzo silną rasą. Według Platona Atlantyda była pięknym i gęsto zaludnionym lądem. Na środku stolicy stał pałac Poseidona. Wzgórze świątynne otaczały trzy okrągłe pierścienie oddzielone od siebie wodą i były one połączone tunelami, dzięki temu przez miasto mogły przepływać pojazdy wodne.
Zewnętrzny pierścień był połączony z oceanem i ogromnymi kanałami. Posiadłości bogatych owych istot były hojnie wyłożone drogocennymi kruszcami, głównie złotem, srebrem czy obsydianem. Mimo tego, że nie znaleziono jeszcze dowodów na istnienie Atlantydy, nie oznacza, że nigdy nie zostaną one odkryte w przyszłości. Może to tylko legenda, mit, który karmi zmysły, wspaniała historia do opowiedzenia. Ale gdyby istniała starożytna cywilizacja zatopiona w oceanie, byłby to namacalny dowód, jak chciwość doprowadziła do upadku cywilizacji. Byłaby to ogromna przestroga dla współczesnej ludności. Ciekawe, czym zajmowali się na co dzień, co ciekawego mogliby nam opowiedzieć. A jeśli to wszystko istniało, to czy w wodach w pobliżu Grecji spoczywają duchy istot omawianej Atlantydy? No dobra, a co wy sądzicie na ten temat? Napiszcie w komentarzu, a ja chętnie przeczytam. Polecam zostawić łapkę w górę, jeśli się podobało oczywiście, oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił następnego odcinka. Dzięki i do następnego.